Witamy Państwa na drugiej już konferencji dotyczącej projektu Zastosowanie innowacyjnej technologii szybkiego, wielobarwnego druku wysokonakładowego, przyjaznej środowisku w celu poprawy konkurencyjności firmy. W trakcie konferencji przedstawiony zostanie proces oraz sposoby realizacji projektu. Konferencja ta ma na celu wsparcie polsko-norweskiej wymiany doświadczeń, wiedzy, dobrych praktyk oraz propagowanie nowoczesnych i innowacyjnych technologii.
Program Rozwoju Przedsiębiorczości i Innowacje ma na celu wsparcie innowacyjnych rozwiązań w polskich firmach w trzech obszarach. Te obszary to zielone technologie, technologie poprawiające jakość życia, w tym osób starszych, oraz niebieskie technologie dotyczące innowacji w obszarze wód śródlądowych i obszaru morza. Celem programu jest również wsparcie kooperacji i współpracy szeroko rozumianej między polskimi i norweskimi firmami. Program ten jest realizowany w ramach Norweskiego Mechanizmu Finansowego na lata 2014-2021 oraz Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego na te same lata. Po stronie polskiej operatorem programu jest Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, która ogłasza konkursy, rozstrzyga te konkursy i nadzoruje realizację całego programu. Koszt naszego programu inwestycyjnego wynosi ponad 10 milionów złotych w kwocie netto. Z kolei z funduszy norweskich pozyskaliśmy kwotę 1 milion euro dofinansowania. Jest to najwyższa możliwa do uzyskania kwota w tym konkursie. Realizacja programu składa się z czterech elementów. I te elementy to ośmiokolorowa maszyna drukująca, w pełni zautomatyzowana złamywarka, instalacja fotowoltaiczna oraz realizacja prac badawczo-rozwojowych w ramach naszej firmy.
Procedury są zazwyczaj dość skomplikowane. Przy tego rodzaju projektach jest ich bardzo dużo. Zawsze trzeba się z nimi dokładnie zapoznać, no i je stosować. Jest również dużo samych dokumentów na każdym etapie realizacji projektu. Poza tym nad wszystkim czuwa Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, która jest operatorem odpowiedzialnym za zarządzanie programem i za prawidłowym rozliczeniem beneficjentów.
Kontakt z PARP polega głównie na korespondencji papierowej poprzez lokalny system informatyczny LSI, w którym złożony był wniosek o dofinansowanie i jest rozliczany. Ze strony PARP został nam również przydzielony opiekun do projektu, z którym mamy kontakt mailowy i telefoniczny i wyjaśniamy wszelkie wątpliwości proceduralne, przede wszystkim związane z realizacją projektu. Dostawcy zostali wyłonieni w drodze obowiązkowej procedury, zgodnie z zasadą konkurencyjności wynikającą z wytycznych w zakresie udzielania zamówień. Po wieloczasowej analizie i zdefiniowaniu potrzeb firmy oraz wstępnym rozeznaniu rynkowym polegającym przede wszystkim na rozmowach ze specjalistami, wizytach w innych drukarniach, śledzeniu informacji w prasie branżowej i w internecie, opracowaliśmy treść zapytań ofertowych, które upubliczniliśmy w bazie konkurencyjności. Z uwagi na fakt, że w ramach projektu realizujemy trzy przedsięwzięcia, w celu zachowania przejrzystości przeprowadzenia wyboru dostawców, postanowiliśmy przeprowadzić postępowanie oddzielnie dla każdego z tych przedsięwzięć. Procedurę postępowania o udzielenie zamówienia zamknęło wyłonienie wykonawcy i podpisanie umowy.
Znajdujemy się w hali w trakcie montażu nowej maszyny offsetowej do formatu B1 Heidelberg 106 z przewrotką. Maszyna drukująca dwustronnie z przewrotką posiada proszkowy system suszenia, pełną kontrolę i automatyczne prowadzenie arkusza wraz z kontrolą na nakładaniu i na wykładaniu, pełną automatykę kontroli koloru. Druk z prędkością minimalną to 14 tysięcy arkuszy na godzinę. Minimalny czas narządu to 12 minut. Posiada również automatyczne mycie zespołów i interfejs, który umożliwia komunikację z innymi systemami drukarni. Oznacza to, że maszyna posiada 8 agregatów drukujących, umożliwiając druk po dwóch stronach arkusza jednocześnie. Do tej pory takiej technologii u nas w drukarni jeszcze nie było. Szybkość maszyny, druk dwustronny, precyzja oraz pełna automatyka powoduje skrócenie czasu druku. A co za tym idzie? Zmniejsza zużycie energii o 15%, zużycie papieru przy narządach i produkcji nawet do 150 ton rocznie. Przede wszystkim redukuje emisję CO2.
Co do jakości przesyłanych przez klienta plików, kryteria nie ulegają zmianom, muszą być takie, jak były do tej pory. Nowa maszyna dzięki swojej precyzji i jakości będzie miała znaczący wpływ na finalną jakość wydruków. Owszem, nowa maszyna zwiększy dwukrotnie prędkość wydruków, co za tym idzie, nasz dział będzie, zapotrzebowanie na płyty offsetowe również się zwiększy około dwukrotnie, dlatego nasz dział został przed zakupem maszyny odpowiednio do tego przygotowany. Została dokupiona nowa naświetlarka i podajnik. Nowa naświetlarka może świecić około 70 płyt na godzinę.
Wraz ze zwiększeniem możliwości druku wzrosły w naszej drukarni potrzeby na zwiększenie produkcji introligatorskiej. W pierwszym rzędzie w procesie złamywania arkuszy, które zostaną wydrukowane przez maszyny drukujące. Najważniejsze parametry określone dla złamywarki to, aby złamywała 3 i 4 łamy, zwiększenie jej wydajności do co najmniej 200 metrów na minutę, maksymalny format arkusza dostosowany do nowej maszyny drukującej, elementy cyfrowego narządzania maszyny, a także wysokowydajne wykładanie dobrze prasujące i wysokowydajne nakładanie paletowe umożliwiające zwiększenie automatyzacji produkcji. Wyłoniliśmy falcerkę firmy Heidelberg, ona jest o symbolu KH78 i podobnie jak w przypadku maszyny drukującej dostawcą jest firma Heidelberg. Jest to jedna z najbardziej zaawansowanych technologicznie maszyn do złamywania arkuszy dostępna na rynku europejskim. Innowacyjność polega między innymi na tym, że jest bardzo zautomatyzowany nakładak arkuszy, który poprawia ergonomię pracy oraz wydajność, a także posiada wysoko specjalistyczny system prasowania firmy Palamides. Dzięki temu systemowi możemy przyspieszyć dalsze procesy produkcji, a także podnieść i tak wysoką jakość produktów, które wykonujemy.
Maszyna będzie miała ponad 10 metrów długości, dlatego pojawiła się konieczność budowy zupełnie nowej hali, która zapewni odpowiednie warunki do pracy maszyny drukującej.
Nowa hala musi przede wszystkim zapewnić stabilność pracy maszyny. Chodzi tu o taką rzeczywistą stabilność, czyli stabilne podłoże, odpowiednio nośną posadzkę. Dodatkowo na hali muszą być stabilne warunki klimatyczne, czyli odpowiednia wilgotność, odpowiednia temperatura, tak aby druk odbywał się zgodnie ze wszystkimi wymaganiami technologicznymi. Wraz z instalacją nowej maszyny zdecydowaliśmy się na instalację fotowoltaiczną, która ma zapewnić dodatkową energię elektryczną dla zapewnienia zasilania maszyny drukującej. Nasza instalacja fotowoltaiczna będzie miała moc 50 kWp. Zostało to ograniczone ze względu na przepisy prawne. Dodatkowo zdecydowaliśmy się na system non-export. Jest to spowodowane tym, że pracujemy 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu. W związku z tym właściwie cały czas będziemy zużywać produkowaną przez instalację energię elektryczną.
Bezpośrednim celem tego projektu jest zmiana technologii druku z jednostronnego na dwustronny. Druk pełnoformatowy, wielokolorowy, z tym, że w jednym przelocie od razu będziemy mogli zadrukować dwie strony arkusza, co sprawia, że będziemy mogli drukować o wiele szybciej. No i tutaj też nowe wyzwania pojawiają się na introligatorni, ponieważ wraz z większą ilością odbitek z maszyny trzeba będzie to przerobić. No i tu wzmocnieniem mocy przerobowych jest zainstalowanie nowej złamywarki, która posiada rozszerzone właściwości funkcjonalne, dodatkowo wyposażona jest też w prasę, dzięki której arkusze lepiej poddają się dalszej obróbce introligatorskiej. Tak, możemy drukować taniej, z jeszcze lepszą jakością. Dodatkowo możemy korzystać z niedostępnych dla nas dotąd sposobów złamywania arkuszy. No i dzięki temu, że półprodukty z nowej falcerki lepiej poddają się procesom introligatorskim, produkt finalny, czyli nasza książka, osiągnie jeszcze lepszą jakość. Praca technologów związana jest z liczbą zamówień. Oczywiście liczymy na jej wzrost. Także pracy na pewno przybędzie, ale dzięki podejmowanym zmianom organizacyjnym oraz stosowaniu lepszych narzędzi planowania produkcji, praca ta może przebiegać sprawniej i bardziej przewidywalnie, co w efekcie da to, że będziemy mogli przerobić więcej zleceń w tym samym czasie.
Dzięki realizacji tego projektu w drukarni Read Me jeszcze bardziej zwiększamy automatyzację i integrację poszczególnych gniazd produkcyjnych. Nasz dział badawczo-rozwojowy nieustannie pracuje nad rozszerzaniem obszarów, które integrujemy. Opracowujemy zakres danych i struktury wymiany informacji pomiędzy maszynami i systemami IT, tak żeby te maszyny produkcyjne dogadywały się między sobą. Oczywiście to straszne gaduły są, a tak na poważnie to nowoczesny sprzęt potrzebuje z jednej strony dane konfiguracyjne, by automatyzować produkcję, a z drugiej strony generuje ogromne ilości danych postprodukcyjnych, zarówno konfiguracyjnych dla maszyn na kolejnych etapach produkcji, jak i statystycznych i analitycznych, umożliwiających analizy postprodukcyjne. Takie prawdziwe big data. I te dane wszystkie krążą pomiędzy maszynami i systemami IT. Zakup nowych maszyn wyposażonych w odpowiednie interfejsy umożliwiające integrację ich z obecnie wykorzystywanymi systemami pozwalają nam realizować koncepcję przemysłu 4.0, budowanie drukarni 4.0. A wszystkie te innowacje implikują także potrzebę zmian i korekt procesów produkcyjnych, tak by w pełni wykorzystać korzyści płynące z wdrażania automatyzacji.
Produkcja na pewno ulegnie zwiększeniu. Przewidujemy, że od 15 do 30%. Maszyna na pewno pozwoli nam na więcej, ale na początek nie uda nam się na pewno zdobyć takiej ilości zamówień. Przewidujemy, że zmieni się również cały schemat produkcyjny. Trzeba będzie zmienić planowanie, jak również całą logistykę półproduktów pomiędzy budynkami, pomiędzy halami, na których pracujemy. Myślimy, że z jednej strony automatyzacja tych procesów produkcyjnych spowoduje, że jakby nie będzie konieczność zatrudnienia większej ilości osób, ale wzrost produkcji, większa ilość wydrukowanych arkuszy spowoduje, że będziemy zmuszeni do zatrudnienia większej ilości osób na innych działach produkcyjnych. Z całą pewnością będą to osoby o wyższych kwalifikacjach.
Tak, szkolenia pozaprodukcyjne z całą pewnością są potrzebne w każdym rozwijającym się środowisku pracy. Nasza drukarnia stawia na komunikatywność, zarówno tą wewnętrzną, jak i zewnętrzną. Zapraszamy do współpracy osoby z doświadczeniem, doświadczonych specjalistów i te szkolenia mają bardziej charakter towarzyski, poza godzinami pracy, w mniejszych grupach.
Udział papieru stanowi kilkadziesiąt procent w kosztów ogólnych, a więc jest to racjonalna i oszczędna gospodarka. A więc racjonalna i oszczędna gospodarka papierem przekłada się bezpośrednio na wzrost naszej konkurencyjności. Nowa maszyna to również mniejsze zużycie papieru. Ze względu na nowe technologie nie będziemy potrzebowali aż tak dużo makulatury, tak zwanej makulatury rozjazdowej, ze względu na to, że będziemy się już rozjeżdżać na czystych, docelowych arkuszach do druku. Przełoży się to na oszczędność czasu na narząd na maszynie, który jest relatywnie do policzenia i oszczędzamy również papier. Nowa maszyna to również zmiana technologii druku. Z pełnoformatowego druku wielokolorowego w jednym przelocie arkusza po jednej stronie będziemy drukować w jednym przelocie od razu po dwóch stronach arkusza. Jest to oszczędność narządu, papieru i oczywiście zużywamy, tak jak już mówiłam wcześniej, mniej papieru. Nowoczesna kontrola fotospektralna po pierwsze skraca ilość arkuszy rozbiegowych na maszynie niezbędnych do ustawienia odpowiedniej kolorystyki, a po drugie w czasie druku zapewnia utrzymanie jednostajnego nafarbienia w całej produkcji. Szacujemy, że oszczędność w ciągu roku to może być około 150 ton papieru. Nie odejdziemy od papieru. Do tej pory nie odeszliśmy, do tej pory nie znaleziono lepszego rozwiązania dla publikowania literatury niż audiobooki i e-booki.
Atutem działania naszej firmy jest szybki czas realizacji zamówień. Nowe maszyny mają podnieść naszą konkurencyjność w pozostałych obszarach jakości i ceny. Jednocześnie zwiększą się nasze możliwości dotyczące rodzajów produkcji. Ponadto będziemy mogli produkować więcej, będziemy mogli przyjmować więcej prac bez konieczności wydłużania terminu. Sądzimy, że nasza nowa oferta spotka się z aprobatą naszych dotychczasowych klientów i tych wydawców, którzy jeszcze u nas nie drukowali.
Nasi ludzie od marketingu twierdzą, że reklama jest dźwignią handlu. Ja jestem handlowcem, a my handlowcy mamy swoją dewizę, że nie ma to jak zdrowa konkurencja. I to jest prawdziwa dźwignia handlu. Wiadomo, w każdej firmie wszystko robią ludzie. Bez ludzi nie ma firmy, nie ma wyniku. Ale w firmie produkcyjnej to nie tylko ludzie. Nie mając maszyn, po prostu nie zrobi się nic. A maszyny muszą być takie, żeby dawały efekt taki, jaki oczekują klienci, czyli bez odpowiednich możliwości technicznych nie można być konkurencyjnym, nie można w ogóle w branży istnieć i sobie radzić z konkurencją. A konkurencję mamy silną. Czuć oddech za plecami codziennie od rana do <laughs> ciemnej nocy. I trzeba sobie z nią radzić i pokonać. W większości przypadków nam się to udaje. I teraz tak, żeby być konkurencyjnym, mamy na to trzy, myślę, bardzo nowoczesne sposoby. Powiem teraz coś bardzo odkrywczego, mianowicie jakość, czas i cena.
Uważam, że tak. Inwestycje w innowacje skutkują poprawą wszystkich trzech wyznaczników konkurencyjności w poligrafii, którymi są cena, jakość i termin. Dzięki tym inwestycjom nasi klienci odczują pozytywny wpływ świadczonych przez nas usług. Istnieje jeszcze strefa postrzegania partnerów biznesowych przez kategorie otwartości na nowoczesność i proekologiczne działania. I wówczas sądzimy, że nasze wysiłki w tym kierunku spotkają się z pozytywną reakcją i na pewno lepiej jest współpracować z firmą nowoczesną, proekologiczną i konkurencyjną.
Postrzeganie naszej drukarni na pewno się zmieni, jesteśmy tego niemal pewni. Zmieni się przede wszystkim postrzeganie przez naszych klientów, głównie wydawców. Każdy z nich chce pracować z nowoczesnym, ważnym i pomocnym partnerem w procesie wydawniczym, ale nie tylko. Otóż zmieni się również postrzeganie środowiska pracy. I tutaj też liczymy na to, że będziemy atrakcyjni jako zakład oferujący pracę w nowoczesnych warunkach z nowymi technologiami. Myślimy również o tym, że Zmieni się postrzeganie naszego zakładu przez środowisko społeczne, w którym zlokalizowana jest nasza firma. Dostrzegany będzie na pewno fakt, że działamy w kierunku proekologicznym, że nie jesteśmy dymiącym i hałaśliwym zakładem pracy. Także również doceniany będzie fakt, że rozwijamy się i doskonalimy się. To można zauważyć podczas tej konferencji. Za realizację naszego wniosku, za realizację naszej inwestycji jest odpowiedzialny sztab ludzi, rzetelnych pracowników firmy, bez których realizacja tak ogromnego przedsięwzięcia nie byłaby możliwa. Przede wszystkim chodzi tutaj o prace związane na początku z gromadzeniem informacji, danych z rynku na temat nowych technologii, innowacyjnych technologii. Dalej również chodzi tutaj o skrupulatne przestrzeganie procedur podczas procesu tego inwestycyjnego. Jest to związane chociażby przy wyborze dostawców. No i oczywiście chodzi tutaj również o pewien profesjonalizm i działania rzetelne dotyczące kolejnych kroków realizacji tego naszego projektu. No i co tu dużo mówić, zakończenia tego projektu sukcesem. Oczywiście, że warto. Tego typu inwestycje przyczyniają się nie tylko do polepszenia warunków pracy, wykonywanych usług, polepszenia jakości tych usług, oczywiście co za tym idzie rozwoju firmy. Natomiast bezpośrednio ma to również przełożenie na zwiększenie liczby miejsc pracy, zwiększenie innowacyjności i produktywności naszej firmy. No i tutaj niebagatelne znaczenie ma wpływ na środowisko naturalne, o czym już mówiłem. Każdy, nawet najmniejszy krok czyniony w tym kierunku dla ratowania naszej planety jest niezbędny. No i na koniec chciałem powiedzieć jeszcze o jednej ważnej, istotnej roli tej inwestycji, mianowicie ten projekt to też taki mały krok, ale zmierzający w kierunku zmniejszenia zróżnicowania w rozwoju gospodarczym i społecznym między naszym krajem a krajem naszego darczyńcy Norwegią.
Nasza konferencja dobiegła już końca. Dziękujemy, że byliście z nami. Aby być na bieżąco, zapraszamy do śledzenia naszego facebookowego profilu Green Grow Drukarni Read Me.